Witam Państwa. Dzisiaj gościem MedExpressu jest pan profesor Jarosław Sławek, kierownik Kliniki Neurologii Szpitala Świętego Wojciecha w Gdańsku, Uniwersytet Medyczny w Gdańsku. Panie profesorze, rozmawiamy dzisiaj w Światowym Dniu Choroby Parkinsona. Proszę nam powiedzieć na początek, jak dużym problemem w Polsce i na świecie jest ta choroba, ilu, ilu osób dotyczy i może takie przewrotne pytanie, jakie panują stereotypy na temat tego schorzenia? Pytam raczej o te nieprawdziwe niż prawdziwe.
To zacznę może od tej epidemiologii, jak to jest częste schorzenie. To jest schorzenie, w którym w powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia choruje jeden przecinek pięć procent populacji. W całej populacji to jest zero przecinek trzy procent. To łatwiej oczywiście wyrazić w takich liczbach bezwzględnych i dane Narodowego Funduszu Zdrowia mówią, że w Polsce jest około dziewięćdziesiąt tysięcy chorych, a patrząc na taką epidemiologię, ile tych chorych co roku może przybywać, to około pięciu tysięcy nowych chorych w, w Polsce diagnozujemy co roku, więc no jest to schorzenie, patrząc na te dane, o takim znaczeniu społecznym, ekonomicznym, no istotne bardzo. A to, co jest jeszcze bardziej niepokojące, to to, że wszyscy badacze na świecie podnoszą w swoich wystąpieniach, alarmują, że to schorzenie znacznie szybciej, ta krzywa zachorowań znacznie szybciej rośnie w ostatnich latach, niż byśmy oczekiwali na podstawie danych z lat ubiegłych. W dwa tysiące szesnastym roku na świecie było nieco ponad sześć milionów chorych z tą chorobą, w dwa tysiące czterdziestym ta liczba ma się podwoić, ma być dwanaście, niektórzy nawet wieszczą, że szesnaście milionów chorych. No to jest niepokojące, ale wydaje się, że uzasadnione, bo jeśli ta choroba związana jest rzeczywiście z, z wiekiem, ze starzeniem się, w tej populacji ludzi starszych jest tych chorych więcej, to, to rzeczywiście ta liczba ludzi starszych w populacji wzrasta. Ale wydaje się, że to nie jest jedyny czynnik i upatruje się jeszcze dodatkowo tutaj wpływu środowiska, zanieczyszczeń, te wszystkie pyły zawieszone, które wdychamy, one też dostają się do ośrodkowego układu nerwowego i mogą być takim inicjatorem tych zmian, które od zapalenia prowadzą do neurodegeneracji. To samo dotyczy pestycydów używanych w rolnictwie. Zresztą widać właśnie ten taki wzmożony, szczególnie tą liczbę zachorowań w krajach takich, które się szybko rozwijają, jak Chiny na przykład, więc chyba rzeczywiście w tych czynnikach środowiskowych też, też coś jest. A co do stereotypów, no to stereotypem jest bardzo starsza osoba z drżeniem ręki, czy w ogóle z drżeniem, a choroba Parkinsona średnio zaczyna się około pięćdziesiątego ósmego roku życia. No to jeszcze według definicji W H O to nie jest wiek senioralny, więc dotyczy ludzi młodszych, a wiele osób zachorowuje, coraz więcej to częściej obserwujemy poniżej tego pięćdziesiątego, czterdziestego czy trzydziestego nawet roku życia. Ostatnio mieliśmy takich chorych, którzy zachorowali mając lat dwadzieścia pięć czy dwadzieścia sześć. To, i to nie zawsze są postacie genetycznie uwarunkowane, które możemy potwierdzić jakimś badaniem genetycznym. Tak samo jeśli chodzi o ten obraz kliniczny, to drżenie nie jest koniecznym objawem rozpoznania tej choroby, a wręcz czasami bywa objawem mylącym, to znaczy są inne przyczyny drżenia znacznie częstsze niż choroba Parkinsona, najczęściej jest to tak zwane drżenie samoistne.
Jak trudne albo łatwe jest rozpoznawanie tej choroby? Pytam bardziej o stronę praktyczną w realiach naszej polskiej ochrony zdrowia. Czy zdarza się często, że pacjent, no może szczególnie ten młodszy, niekoniecznie starszy, rozwija tę chorobę, ale lekarze opiekujący się nim nie, niezbyt szybko dochodzą tutaj do sedna problemu?
Tak, to jest wielki problem, bo rzeczywiście te objawy na początku nie są bardzo nasilone, mogą być takie niespecyficzne i chory, to tak według danych takich ze świata, to błąka się tak mniej więcej od pierwszych objawów do rozpoznania nawet do dwóch lat. W Polsce bywa, że i dłużej. A wdrożenie leczenia powinno nastąpić jak najszybciej, więc powinniśmy wszyscy dążyć do tego, żeby tę chorobę rozpoznawać no jak się da najszybciej. Do tego potrzebna jest wiedza, ale do tego potrzebne jest także doświadczenie i stworzenie takiej jasnej ścieżki pacjenta w systemie. Nasz system polski jest systemem opartym na tym, że są specjaliści. Specjalista neurolog, każdy neurolog ma być specjalistą od wszystkich schorzeń neurologicznych. No wiadomo, że w dzisiejszym świecie trochę tak nie jest i w tych przypadkach trudniejszych chory powinien mieć możliwość trafienia na taką szybką w miarę konsultację do ośrodka referencyjnego. Ale polski system nie przewiduje takich ośrodków.
Nie mamy poradni parkinsonowskich z nazwy, mimo że ja taką poradnię prowadzę, założyłem już w dziewięćdziesiątych latach w Gdańsku, czyli ona jest już ponad ćwierć wieku, to ona nie jest w, do znalezienia na stronach Narodowego Funduszu Zdrowia, po prostu takiego produktu nie ma. Jest taka tabliczka w szpitalu, ale no to trzeba do niego trafić, żeby, żeby móc tam zobaczyć, że taka poradnia funkcjonuje. I domagamy się, zabiegamy o to już od dawna, żeby te wszystkie ośrodki referencyjne, które takie poradnie czy oddziały będą prowadzić, no zostały nazwane i także trochę lepiej wyposażone w możliwości diagnostyczne, w szerszy katalog badań, które możemy zlecić, po to, żeby ta ścieżka pacjenta była krótsza, a także mniej kosztowna, bo dzisiaj taki chory, co do którego rozpoznania są wątpliwości, on krąży w systemie, bywa, że jest w trzech poradniach różnych, a bywa, że jest trzy razy hospitalizowany, wykonuje mu się ciągle te same badania bez żadnej konkluzji i, i, i trwa to właśnie dwa czy trzy lata. To byłby znacznie oszczędniejszy, a także przyjaźniejszy dla pacjenta system, w którym po rozpoznaniu wiadomo byłoby, gdzie go w danym regionie czy województwie skierować. Oczywiście do tego potrzebujemy też wyspecjalizowanej kadry, tak jak powiedziałem tutaj wiedza, ale także doświadczenie w rozpoznaniu tych różnych subtelnych objawów na początku choroby i zlecenie tych badań dodatkowych, które są konieczne i potrzebne, a nie wykonywanie drogich badań, które są niepotrzebne, co, co jest najczęściej właśnie takim, takim działaniem tych, którzy mają mniejsze doświadczenie. No i to znowu przekłada się na, na, na finanse, niepotrzebne wydatki. W większości, u większości chorych to rozpoznanie może być oparte o rozpoznanie kliniczne, czyli bez większych badań dodatkowych.
Z tego, co mówi pan profesor, to do takiej prawdziwej, skoordynowanej, interdyscyplinarnej opieki nad chorym na chorobę Parkinsona jeszcze daleka droga. Co, jakie tutaj największe przeszkody stoją na niej?
No, no, musielibyśmy zmienić po prostu system funkcjonowania tego poradnictwa ambulatoryjnego i system referencyjności ośrodków w Polsce. My chcielibyśmy, żeby te ośrodki referencyjne, tak na, zakłada nasza strategia dla polskiej neurologii, którą opracowaliśmy z Uczelnią Łazarskiego, opublikowaliśmy dwa lata temu, zakłada powstanie dla tych największych chorób właśnie takich regionalnych wojewódzkich ośrodków, do których taki chory by trafiał, po ustaleniu rozpoznania mógłby wrócić do lekarza, tego neurologa ogólnego, a w razie napotkania trudności znowu w leczeniu trafiłby na, na takie bardziej już wyszukane, wyspecjalizowane, zaawansowane metody leczenia z powrotem do takiego ośrodka referencyjnego.
No przeszkodą, przeszkoda jest, wydaje mi się, administracyjna. Musielibyśmy zacząć, zainicjować ten problem, ten problem jakby dyskusji o, o tej opiece skoordynowanej i, i, i ośrodkach referencyjnych. Jest tutaj zielone światło. Na razie w, Ministerstwo Zdrowia zleciło Agencji Oceny Technologii Medycznych przygotowanie takiego programu dla pilotażu takiego właśnie działania, które się nazywa skoordynowaną opieką, które pewnie no będzie takim zalążkiem tego systemu, bo ono przewiduje, że ten ośrodek koordynujący właśnie będzie tym ośrodkiem nadrzędnym, który będzie, będzie spełniał taką nadrzędną rolę w diagnostyce i leczeniu pacjenta. Ten program być może będzie już gotowy jesienią tego roku i no i będzie wdrożony, ale na razie jesteśmy na etapie, etapie dyskusji. No ale jest, jest w każdym razie jakaś nadzieja, że, że to się może zmienić.
Porozmawiamy może przez chwilę o leczeniu choroby Parkinsona. Jak to obecnie wygląda w Polsce? Czy pacjenci mają dostęp do leków dostępnych w innych krajach Europy Zachodniej? Ale chciałbym też wybiec nieco dalej. Co na horyzoncie? Co, jakie nowe metody są przygotowywane przez naukowców? Już w, przy okazji podobnej rozmowy w poprzednich latach wspominaliśmy o biomarkerach wczesnego okresu, o pracach nad szczepionką, o terapii genowej. Jak to się rozwinęło, jak to się potoczyło i co nas czeka za kilka lat?
No, chorobę Parkinsona leczymy w, w zależności od etapu, na jakim jest pacjent. Dla tego etapu wczesnego, tych pierwszych powiedzmy nawet dziesięciu lat leczenia, większość leków, które są obecnie dostępne na świecie, jest także dostępna w Polsce. Chociaż wiemy, że w Polsce leki są drogie. I jeśli chodzi o poziom refundacji leków, to jesteśmy no, to raczej tak na końcu tej, tej tabeli europejskiej. I te leki, mimo posiadanych refundacji, to, to nie są leki bezpłatne, poza lewodopą, która jest takim oczywiście najważniejszym ciągle lekiem z, z złotym standardem w leczeniu. No mamy cały szereg innych leków, które są refundowane tylko częściowo, trzydzieści procent, a część leków ciągle w Polsce jest nierefundowana. Natomiast jeśli chodzi o nowe leki na świecie, takie leki się pojawiły do leczenia tego właśnie takiego okresu, nazwijmy wczesnego czy średnio zaawansowanego, i mam nadzieję, że one z czasem do Polski także, także trafią. No nie było tam żadnego leku przełomowego, to są raczej leki, które, które jeszcze poprawiają funkcjonowanie chorego, mają taką wartość dodaną do tego, czym obecnie, czym obecnie dysponujemy.
Największy postęp dokonał się w leczeniu tej choroby, którą nazywamy zaawansowanym stadium choroby Parkinsona. To zwykle jest właśnie powyżej dziesięciu lat trwania choroby i w, te, w takiej sytuacji, kiedy to leczenie takie konwencjonalne jest już mało skuteczne, kiedy chory wiele godzin w ciągu dnia doświadcza tak zwanych stanów off, czyli okresów niesprawności, albo nie toleruje tych leków, albo ma działania niepożądane po tych lekach tradycyjnych doustnych, nadmierne ruchy, tak zwane dyskinezy czy jakieś inne objawy. Natomiast dla tych chorych od dwa tysiące osiemnastego roku mamy w Polsce terapię infuzyjną podawaną podskórnie apomorfinę w ciągłym wlewie z takiej zewnętrznej pompy i dojelitową podawaną przez P E G, czyli no trzeba tutaj zrobić, założyć stomię poprzez powłoki brzuszne do żołądka i dalej cewnik do jelita przeprowadzić. Ten system nazywa się duodopa. To był duży, duży skok, bo ci pacjenci z zaawansowaną postacią choroby Parkinsona w Polsce mieli tylko dostęp do zabiegów głębokiej stymulacji mózgu. To jest oczywiście wspaniała metoda leczenia, ale niestety nie dla wszystkich i wielu chorych z powodu przeciwwskazań, chociażby wieku powyżej siedemdziesiątego roku życia, czy jakichś zaburzeń poznawczych, czy otępienia, czy, czy przeciwwskazań neurochirurgicznych, zmian w rezonansie, nie było kwalifikowanych. Te metody infuzyjne otworzyły te, te szanse. I ta modyfikacja leczenia dzisiaj polega na modyfikacji tych, tych terapii infuzyjnych. Ten system duodopa będzie ewoluował w kierunku iniekcji podskórnych, czyli nie trzeba będzie zakładać tego P E G a, czyli, czyli on będzie mniej inwazyjny, bardziej przyjazny pacjentowi. Również będzie to wymagało mniej procedur do wykonania w szpitalu, czyli po prostu będzie to, to również łatwiejsze i być może będziemy mogli zaoferować to leczenie większej grupie pacjentów. Pompę używaną do apomorfiny, mam nadzieję, że uda się przekonać ministerstwo, żeby zmniejszyć jej rozmiary, bo ta metoda często jest stosowana jeszcze u ludzi, którzy pracują, którzy są w dobrej zupełnie kondycji i po zastosowaniu tego leczenia. I my taką mamy w Polsce pompę, którą niewiele już krajów w tej chwili używa, staroświecką o bardzo dużych, dużych rozmiarach, no, która po prostu jest niewygodna. Te nowe pompy można na pasku od spodni zamontować, tak jak telefon komórkowy w tej wielkości i, i naprawdę z tym normalnie funkcjonować. Więc tutaj przełom będzie w tych dwóch terapiach. Oczywiście ciągle są to terapie, są to terapie objawowe. Udoskonala się również techniki tej głębokiej stymulacji mózgu. Możemy dzisiaj sterować stymulatorem pacjenta z gabinetu, a pacjent siedzi sobie w domu dwieście kilometrów od szpitala. Robimy to za pomocą telefonu komórkowego. <clears throat> Takie możliwości nam ta technologia nowoczesna daje. Są stymulatory takie, które dopasowują się do stanu ruchowego pacjenta. Nie, nie ustawiamy stałej, ciągłej stymulacji, tak jak to jest dzisiaj, tylko sam stymulator jakby autoreguluje i dostosowuje tą, tą aktywność. To, to, to jest taka koncepcja tak zwanych pętli zamkniętych. No to jest coś, co już, czym już dysponujemy. Te stymulatory już są także w Polsce, w Polsce dostępne. Są stymulatory ładowalne, gdzie można je ładować jak telefon komórkowy, czyli nie wymieniamy baterii za trzy cztery lata, ale po dziesięciu i więcej latach. Także jest dużo modyfikacji tych terapii objawowych, ale to, co pan pytał na końcu, czyli to leczenie, które jest najbardziej oczekiwaną zmianą, czyli leczenie, no już nie chcę powiedzieć zatrzymujące postęp choroby, chociażby leczenie spowalniające jej przebieg, neuromodulujące. Takie badania toczą się, badania z przeciwciałami monoklonalnymi. No niestety w końcu ubiegłego roku w New England Journal of Medicine, w takim bardzo prestiżowym czasopiśmie, chyba najbardziej prestiżowym na świecie, ukazały się dwa raporty dotyczące takich przeciwciał z badań drugiej fazy i oba były niestety negatywne. No to wielki zawód dla naszego środowiska, a także dla pacjentów. Jedna z firm zdecydowała się mimo to kontynuować badanie w trzeciej fazie i to badanie z tym przeciwciałem monoklonalnym toczy się także w Polsce. To badanie się, się odbywa i za mniej więcej dwa lata, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku najprawdopodobniej dowiemy się, jakie są wyniki. To jest badanie na kilkuset osobowej próbie pacjentów w różnych ośrodkach na świecie. Jeśli chodzi o terapie genowe, to, to, to jest ciągle eksperyment, ciągle napotykamy tutaj na różnego rodzaju problemy techniczne i to są metody również inwazyjne, z tym to, to, to co się zaczęło w Polsce dziać kilka lat temu w szpitalu na Bródnie. W tej chwili ten program, jeśli chodzi o chorobę Parkinsona, nie działa. To był program oczywiście eksperymentalny, nie działa i na razie czekamy, czy, czy zostanie odblokowany, czy, czy nie. Szczepionki również w tej chwili nie doszły do etapu, do etapu rejestracji, sukcesu i również tutaj na tym polu nie, nie odnotowujemy postępu. Także jeśli chodzi o, ten, o tą przyszłość dotyczącą terapii modyfikujących przebieg choroby, no to będziemy musieli jeszcze trochę poczekać, ale tutaj świat nauki nie ustaje i ciągle pojawiają się nowe badania kliniczne, nowe koncepcje, nowe próby, próby leczenia. No i zobaczymy, jak to, jak to będzie. Najbliższe wyniki to, jest, to, to są wyniki oczekiwane w dwa tysiące dwudziestym piątym roku z badań z przeciwciałami monoklonalnymi.
Już na zakończenie naszej rozmowy proszę powiedzieć, panie profesorze, czego życzyłby pan w Światowym Dniu Choroby Parkinsona pacjentom żyjącym z tym schorzeniem?
No może tym żyjącym w Polsce, żeby mieli właśnie jasne, wytyczone ścieżki w systemie opieki, bo my rzeczywiście za pomocą tych wszystkich metod, którym, którymi dzisiaj dysponujemy, możemy chorym znacznie przedłużyć życie, ale nie tylko chodzi o przedłużenie życia, ale poprawienie jakości życia tych chorych. Dzisiaj chorzy żyją ponad dwadzieścia, niektórzy i trzydzieści lat od rozpoznania choroby i cał-, w całkiem dobrym, dobrym stanie, więc życzę wszystkim pacjentom jak najdłużej takiej aktywności, możliwości znalezienia opieki w ośrodkach referencyjnych w całej Polsce. Dzisiaj jest wiele białych plam na mapie Polski, gdzie takich ośrodków, poradni parkinsonowskich czy oddziałów, które się takimi chorymi zajmują, nie ma. Rozpoczynamy w tej chwili cykl szkoleń, tak zwaną Akademię Młodego Parkinsonologa dla młodych lekarzy. Myślę, że, że po kilku latach trwania tych takich rocznych szkoleń będzie także większa kadra i większa dostępność dla pacjentów. No życzę też wszystkim tego, żeby jak najwolniej się choroba u nich rozwijała, ale tu muszę dodać, że pacjent ma też wpływ na rozwój choroby, bo wiemy, że aktywność fizyczna, ćwiczenia, regularne ćwiczenia, regularna aktywność fizyczna ma ogromne znaczenie i dla rozwoju również choroby i ma pewne znaczenie właśnie takie neuroprotekcyjne, neuromodulujące przebieg, przebieg tego schorzenia, więc życzę pacjentom również wiele sił do tego i, i takich wewnętrznej motywacji, żeby te ćwiczenia regularne prowadzili, bo, bo to jest droga do, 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 do sukcesu, do utrzymania się jak najdłużej w formie. To nie tylko chodzi o sprawność mięśni i stawów, ale ćwiczenia, jest to dowiedzione naukowo, powodują także wzmożenie uwalniania neuroprzekaźników, neurotrofin w mózgu i poprawiają ukrwienie tego narządu i to wydłuża znacznie okres jego dobrego funkcjonowania. Także pamiętajmy o tym wszystkim i no i tyle chyba w tym dniu czy miesiącu choroby Parkinsona. Dużo zdrowia wszystkim życzę.